Przywrócenie walorów historyczno-przyrodniczych parku jest pierwszym etapem rewitalizacji rozpoczętej budową kawiarenki. Całość inwestycji oscyluje w granicach dwóch milionów złotych, z tego ponad osiemset tysięcy to kwota dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Pomorskiego. Pozostałe pieniądze stanowią wkład własny.
Obecnie trwają ostatnie prace przy ścieżkach parkowych. Wszystkie mają już podbudowę, jest ponad dwa kilometry ścieżek i na ostatnich ścieżkach układana już jest docelowa nawierzchnia. Większość z tych ścieżek, ponad kilometr, będzie miał nawierzchnię z kostki, a część będzie miała nawierzchnię taką gruntową, ale z takiego specjalnego kruszywa o podwyższonej trwałości. Chodzi o to, żeby zapewnić pełną dostępność w parku, wygodną, bezpieczną komunikację, żeby nie trzeba było chodzić w błocie, żeby w każdych warunkach z dziećmi rodziny mogły po prostu pójść na spacer do parku.
Pomysł rewitalizacji parku ma przede wszystkim posłużyć mieszkańcom naszego miasta poprzez stworzenie wyjątkowego miejsca zieleni i wypoczynku na wolnym powietrzu. Główną atrakcją będzie aleja różana z elementami stalowych pergoli. Nasadzonych zostanie tysiąc siedemset czterdzieści róż.
Przede wszystkim muszą być miejsca atrakcyjne w Wejherowie. Jest rzeczą oczywistą, że trzeba je później utrzymywać, ale właśnie dlatego, żeby były atrakcyjne, żeby mieszkańcy mogli z nich korzystać, żeby mogli korzystać z parku. Pragnę także zauważyć, że to nie są jakieś ogromne koszty. My mamy swój zakład budżetowy, Zakład Usług Komunalnych, który otrzymuje pewną kwotę pieniędzy, za którą utrzymujemy miasto i to jest rozliczane w ramach pewnej sumy kosztów, prawda? My nie, nie robimy na każdą ulicę czy na każdy nowy klomb jakby osobnej ekipy do utrzymania, tylko rozliczamy to w ramach globalnych kosztów, które, czy pieniędzy, które otrzymuje Zakład Usług Komunalnych czy Wejherowski Zarząd Nieruchomości Komunalnych na różne swoje zadania. Także to jest pewien element kosztów, ale ci ludzie są już zatrudnieni, oni już pracują.
Klomb o średnicy dwudziestu metrów, dolny i górny taras, ścieżki, altana to wszystko ma przywrócić dawny wygląd parku. Prace mają zostać zakończone w listopadzie bieżącego roku, a docelowy termin odbioru prac zieleniarskich planowany jest na czerwiec przyszłego roku z uwagi na nasadzenie niektórych kwiatów. Władze miasta planują już kolejne prace w parku Aleksandra Majkowskiego. Prawdopodobnie rozpoczną się w przyszłym roku i związane będą z rozbudową placu zabaw dla dzieci.